Mili Państwo, jak zwykle mam bagaż, jak to się mówi. Tu się samotnie, ludzie, o proszę bardzo, jak tam, jak to się mówi, bawią. W niedzielę przychodzą, tu są miejsca, że można ognisko rozpalić i jest elegancko. Dzisiaj zadałem sobie trochę trudu, bo spacer po górkach. Pod górkę i z górki, pod górkę i z górki. Miednica mnie tutaj całe boli, ale to jak czytałem, to jest właśnie wszystko tam powiązane. Tylko że muszę co chwilę wstawać na odpoczynek.